Siemka widzowie w kolejnym filmie. Dzisiaj ze mną jest ten co <laughs> ten co pstrągi łowi. Ja jestem ten co pstrągi łowi, jest ze mną Mieszko Podłoga wędkuje. Dzisiaj e, znowu, znaczy znowu, dla mnie znowu metod Feeder. Mm, dzisiaj będziemy sobie łowić na metodę Feeder, pokażę wam zestaw. Tutaj jest zestaw. O. Zestaw jest na, na ruchomym koszyczku. Na koszyczku, na podajniku. Tu mamy Dumbbellsa Haribo i on tak się przesuwa. Trochę może za duży zrobiłem przypon, ale tutaj jest duży, dosyć dużo mułu.
A i mogę, ty jeszcze, a właśnie, on się nie będzie przesuwał.
Gościu, ty dostaniesz w pierdziel.
Bo zabrurujesz. Yy, a wiesz, że on się nie będzie przesuwać, nie? Przecież jak on ci poleci z siłą.
Ale patrz.
Oła!
I on się od razu ten wytentegowuje.
Dobra, widzę. Yy, chciałem, ci, chciałem jeszcze powiedzieć, żebyście zostawili suba na tym kanale, bo August leci po sto milionów subskrypcji.
No. Patrzcie, branie jest. Dobra. Teraz będziemy, będę rozrabiać zanętę. Chyba każdy umie. Zresztą pokażę wam tutaj wkleję z ostatniego łowienia e, robienie zanęty. Bo tego zanęty robienia nie będzie. E, tutaj będzie tak, zanęta Germina. Zanęta Germina będzie. E, oto taka. Ja już zresztą sobie wsypię. I będzie glinka, robaki, reszta robaków. A tą zanętę, którą wygrałem na zawodach, ją sobie zostawię na, na później. No i co? Biorę się, dokończę robienie, e, rozstawienie stanowiska i wam, jak coś złowię, to wam pokażę. Tak, zaczynamy. Jest glina rzeczna. Rzeczna. Nie mówcie, że nie jesteśmy profesjonalni. Gdzieś tyle wsypiemy. Nagrywaj gli... to, co wsypuję. Dobra, idziemy dalej. Teraz taka zanęta. Już trochę jej użyłem. Duży leszczy tam. Jest, już sypiemy ją całą, bo nie jest. Potrzebne. Jest. Tą akurat zanętę bardzo lubię. Trochę kukurydzki. Taką, taką, taki kukurydzki. Teraz pelet wlatuje. Co mogę wsypać?
Jest, nie, nie, nie. Czekaj. Sypujemy palecik.
Jeszcze dawaj.
Ale ja też to mnie kosztuje.
Jeszcze daj trochę.
No to... Trzymaj, trzymaj nagrywanie.
Dobra, pasuje.
O kurde.
Dobra, teraz to wymieszamy.
Nie wierzę. Wygląda, jakby tak się do tego zesrał.
No za ciekawie to nie wygląda, ale ma fajną st strukturę.
Mam było. Pewnie tak.
To nie wiem, czy się
Dobra, idę kawałek. Idę zobaczyć.
Tak, teraz będziemy namaczać. Chodź Mieszko, musisz mi pomóc nagrać na, w namaczaniu. Nagry Zacznij nagrywać.
No, no mam jeszcze nagrywanie.
Dobra. Troszeczkę po... Ale troszeczkę. O się nawet.
Nagrywało się.
No dobra. I trochę jeszcze doklapiemy, żeby było bardziej zbliżone.
Teraz będzie chyba idealne, mi się wydaje. Chociaż jeszcze pelet trochę e, wchłonie tego. To uważam, że struktura już ma idealną. Taką.
Da, dajcie suba dla kamerzysty, bo tutaj on mi nie płaci.
Płacę ci! Dobra, za, za ten tego. Już zarzuciłem. Kolega tam już też e, zarzucił. I tak. Wędkę, tu mam tenes, e, Tenesa Jacksona od dwudziestu do sześćdziesięciu gram. trzy sześćdziesiąt metra. Oczywiście feeder. Mm. Kołowrotek mam tutaj Jacksona spinningowy, ale go można też używać na e, właśnie na sobie na metodę lub na spławik. Będę sobie żyłkę kupować na, dru na drugą szpulę. I to jak na razie na tyle, czekam na branie. Ryba kolegi. Pierwsza. Czy od, od tyłu trochę było widać. Czekaj, od tyłu stanę, żeby nie było, że ci twarz pokazuję.
Ja jeszcze podejdę. Gdzie on podbiera?
Holuję? O, ona płynie w naszą stronę.
Kolega będzie podbierał.
Tutaj idzie.
O, ale dobry jest. On jest...
<laughs> Dobry jest ja.
Dobra, widzowie, pierwszy karas.
Na mango.
Karas. No, ty jesteś mango, przecież to na Haribo jest.
Na Haribo.
Na Haribo o smaku.
No to trzeba wiedzieć.
O, widać?
Widać, widać. Współpraca.
Tak jest, współpraca z S K Feder, polecamy. Z kodem GRADU macie dziesięć procent zniżki.
No.
Taki pypeć płynie.
Ogłuszyłeś. On nie żyje.
O.
Nie ważne, to może być dobra ryba. Ale no serio, bo...
Ej, ale fajnie za ten za.
Chyba nie wiem, co to jest.
Dobra.
Dobra, kolejna ryba.
<laughs> Nie widzieliście tego.
No.
Dobra, już zakryłeś te.
Mała zmiana. Już jest spławiczek zarzucony. O, jak widzicie. Może akurat branie będzie. Akurat właśnie przed chwilą znowu karaś spadł. E, no, na federze u mnie się nic nie dzieje, ale trzeba wyczekać na dużą rybę. No. Rybka na spławiczek, na robaczki. Na gruncie jak na razie u mnie, znaczy na metodzie się nic nie dzieje. To ja na spławiczek próbuję. No, pierwsza rybka. Kolejna rybka. Oto takie bydle. Dosłownie dwie sekundy wrzuciłem i od razu był odjazd. Jest branie, jest branie. Chcę po prostu nagrać, że ja to złapałem. Bardzo delikatne, może to być ładna ryba, ładna sztuka. Wcinać?
Jeszcze nie.
Jeszcze chwilę, jeszcze.
Masz przybliżone?
No max. O, ale cykło.
O, o, o. O, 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 żeby tak mocniej wziął.
Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Jeszcze dziesięć sekund.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kolejny karaś Pawełek. Już trzeci i jeden spadł, ale to mówię, że będzie większa ryba, bo duże karasie tak biorą. Ale że taki, wtedy taki maluch to nie widziałem, ale no, taki karaś Pawełek i dalej łowię. Jest branie, jest branie. Musi być fajniejsza ryba. Przybliż. O, o, jak jedzie, siedzi. Wow, ej, ten ładniejszy już.
Aha. Czekaj, bo ja go w locie nie mogę.
Nie umiesz nagrywać.
O taki na plecik.
Nie no, nie mów tak, bo będą się blurować. Twój tata zobaczy.
Bo ja nie będę musiał.
No, czekaj, zaprezentuję wam. Moja twarz mogę pokazywać, nie moja wina. <laughs>
Nie moja wina.
Taki bydlak.
Będzie, będzie na miniaturkę zdjęć. Puść mnie? No, dobra, wypuszczaj.
No, taki bydlak.
Czekaj, po, podejdziemy.
Wchodzimy z nim do wody, czekajcie, chodźcie, chodźcie. Jesteśmy, no. Tutaj wodujemy łódki zawsze. Wchodzimy. Taki bydlak.
Czekaj, musi być widać, no.
Taki bydlak. Musimy go trochę ożywić. Oż, kurde. Ej, go jeszcze złapałem.
A.
A tutaj jest chipsy. Dobra. Panie. Jedzie. Ale jak już zatnę rybę, to wiesz, że zmi... No. Wiesz o co chodzi, jest branie. Zobaczymy, co będzie.
Nie ruszaj się tu, bo jakby się...
Już chyba ustało chwilowo. Niech się zacznie coś brać. Wiecie, każde takie małe branie to może być ładna ryba, naprawdę. Raz, no moją czterdziestkę tam chyba miała czterdzieści pięć, nie pamiętam, no do końca nie pamiętam, jaka to była życiówka moja. No ale, no niezła była. To było dosłownie takie ckanie jakby, nie wiem, najmniejszego jazgarza albo coś w tym stylu. Dobra, o, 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 i teraz zaczęło jechać. No, no. Czy na przykład się teraz ładnego karasia zatnie, czy mam dobra, dobrze ustawiony hamulec. Teraz pewnie się okazuje, że jakiś mały bydlak.
<laughs>
Patrzę na szczytówce, nie wiem, na metodzie brania. Dobra, zaczyna jechać, ładnie jedzie. Jest delikatny bardzo branie.
Aż minutę gadasz, jak jest branie.
Dobra, tyle. Siedzi. <laughs> Ja
<laughs> O, o, widzowie, taki mały kurdupelek.
ujęcie, żeby zmniejszać.
No, taka ryba. To już jest
Weź się zaprezentuj, maluchu.
piąta ryba dzisiaj. Taki bydlak.
No i wypuść.
Ten robak już złapał pięć ryb. Szarpnąłem chyba, nie wiem.
Widzowie, złoty jest.
Złoty karaś, bardzo rzadki już na tym stawie.
Czekaj, no weź go złap. Zaprezentuj.
Nie wiem, czy będzie widać na tym.
Jest, no jest tak widać.
Jest złoty, złoty.
No nawet do światła jakby się.
Nawet złoty, złoty od Japońca można też rozróżnić, jak ktoś nie umie rozróżniać. One są bardzo wyższe w kłębie. No, ładniejsza już rybka. Dzisiaj jest siódma ryba. No, taka ładny złotek. No. No i dobra, nie nagrywaj.
August mówi, że bierze go na patelnię, żartuje.
No i teraz go wyczepiamy. Bardzo ładna rybka. Już zanika w tym stawie. Mi to takie jeszcze czterdziestkę złapał tutaj. Chyba z tego. No, lecisz do wody. Ciao. Ósma ryba. Dziewiąty. Fajniejszy już. Kolejna rybka. Nie wiem, która, dziesiąta czy jedenasta, ale jest. No, ale zaraz zobaczę. Jedenasta rybka. No, kolejny. Już dwunasty. I wypuszczamy go do wody. A tutaj zobaczcie, jaka koszulka. Mogę twarz, twarz pokażę zaraz.
To najlepszy klub.
Czternasta ryba. A kolega dalej z dwoma. Kolejna rybka. Już piętnasta.
Na prąd.
No, a tamta stulejka nic nie umie złapać.
Nie tam, no prąd.
Kolega ściąga. Jak zawsze nie ma ryby.
Gacie chyba. O, ale łuska, pa, jaka patrz to.
Tutaj ma...
O, no i już nielegalne łowienie na Augustostawie.
Ale to jakiś maluch. No, tutaj ma zarzucone. Tak bliziutko. Tutaj czekaj, może wam przybliżyć.
A słyszeliście, co się stało pod Legnicą?
Widzicie? Tutaj.
Chłop się zasrał jajecznicą.
Napłyłem. Szesnasta rybka. U kolegi od ponad godziny lub nie wiem ilu się nic nie dzieje. <laughs> Próbuję dalej swoich sił, ale nic. Ten, a ten taki fajny gru... Ale on jest nabity.
Kolega mówi, że będą brały.
Mieszko, chodź zobaczysz, jaki nabity.
No idę.
On jest grubszy od nuggetsa.
O, tak, no ja myślałem, że nie ma grubszych osób.
No.
Idę. Jak tam delfin?
Patrzcie, jaki fajny. Go trochę odepnę. Zrobię sobie coś na mu zdjęcie. Cie? Cie?
Idę, poczekaj, już idę.
Cie. No. Patrz, jaki nabity jest.
Pamiętajcie o subskrypcji.
Gościu, on jest tak nabity. <laughs> Pierwszy u mnie na metodę. Dosłownie zarzuciłem, nawet nie podciągnąłem, bo miałem od razu brania na spławiku. Ale on jest gruby, nabity. Już dzisiaj siedemnasty czy osiemnasty. A, osiemnasty już jest. Ale on ma jakieś drgawki, nie wiem. Ale puszczę go tak po cichu. Poszedł.
I już dziewiętnasta czy osiemnasta, sam kurde już nie wiem. dziewiętnasta, dziewiętnasta, dziewiętnasta. Kolejna ryba. Ja pierdzielę, jeszcze podczepiony.
Jezus. Nie, jest zapysk, patrz.
Nie wiem, ja tam nic nie widzę, widzowie, wy też widzicie, żeby było zapysk. Czekaj, czekaj, widzicie, tu jest zaczepiony.
Ale...
No.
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 Ale jest w ogóle nieprofesjonalne, zaraz już kończymy łapać. Ja jeszcze chcę tak z dwie rybki choć.
Pokaż tą rybę, weź. Ja stary, masz nagrywać na mój kanał przez chwilę chociaż. Taki oto ma... No chyba stary życiowa.
Jest ładna ryba. Trochę za.
O stary.
Jest ładna ryba, zobaczcie. Niesie ładnie kij.
Albo jest za bok, albo stary tak idzie.
No ładnie idzie, fajnie.
I okazuje się stary, że kurde złowię coś co nie jest.
Ale nie wynurzę się dalej.
Kupujcie kulki Haribo. To nie jest żadna promocja.
Ja pierdzielę, jak to trzyma się dna. Co tu jest?
O stary.
O! Nie!
Nie!
Mówiłem, chciałem właśnie powiedzieć, żebyś nie windował, idioto.
Ja kręcę.
Ja pier... Gościu, to mogła być czterdziestka.
Nie była czterdzieści, była trzydzieści pięć.
Mógł mieć więcej, ale gościu, ty jesteś...
No nasza widzowie.
Widzowie, to wszystko w tym filmie. Na tyle. E, rybki się trochę uspokoiły, jest dwudziesta trzydzieści. Łowiliśmy tak gdzieś około od osiemnastej, nie wiem, dwadzieścia.
Nie, od osiemnastej tak mniej więcej równo pojechałem.
Od... Przyszliśmy tu, a do, zanim się rozłożyliśmy. No i dlatego mówię, że no, skończyliśmy łowić i myślę, że dobre wyniki. Dzisiaj ja, razem, nie wiem, tak z trzydzieści rybek. Ta ryba, no nie wiem, mogła mieć trzydzieści osiem, coś w tym stylu. Ta, co właśnie przed chwilą kolega spiął. No i co, kończę. Jeżeli wam się podobał film, zostawcie subskrypcję, lajka. Na razie, cześć.